Kryminatorium.
Kolejny już raz powtarza się ten sam scenariusz. Młoda osoba pod wpływem alkoholu wraca z centrum dużego miasta na pieszo do domu. Do przejścia ma niespełna 2 kilometry, zaledwie pół godziny drogi spacerkiem. Jednak aby pokonać tę trasę, trzeba przejść przez rzekę. W przypadku sprawy, o której dziś opowiem, chodzi o Wisłę w Krakowie. Młody mężczyzna nie wrócił do domu. W Krakowie trwają poszukiwania 27-letniego Pawła Siudaka. W niedzielę 3 marca na facebookowej tablicy narzeczonej zaginionego pojawił się wpis, który jak dotąd został już udostępniony ponad 5000 razy. Kochani, nigdy nie sądziłam, że zwrócę się do was z taką prośbą. Poszukuję mojego narzeczonego Pawła Siudaka. Ostatni raz widziany na ulicy Gazowej w Krakowie pod klubem Kokon dnia 3 marca o godzinie 3 w nocy. Ubrany w granatową kurtkę 4F, niebieskie dżinsy, czarne buty Adidas, koszula czerwono-czarna krata, biała koszula z motywem Kapitana Ameryki i Ironmana. Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, proszę o kontakt. Proszę, udostępniajcie. Od momentu publikacji tego posta minęło już kilka dni, a my wciąż nie wiemy, co stało się z Pawłem. Sprawa zaczyna nabierać coraz większego rozgłosu. Rodzina i bliscy mają nadzieję, że nagłośnienie wpłynie na poszukiwania. Informacja o zaginięciu dotarła również i do mnie. Skontaktowałem się więc z Katarzyną, aby opowiedziała o szczegółach zniknięcia Pawła.
Znaczy tak, ja generalnie obudziłam się rano i po prostu zobaczyłam, że Pawła nie ma, tak, że nikt mnie w nocy nie obudził, nic się nie działo. No to od razu chwyciłam za telefony i zaczęłam dzwonić na jego prywatny numer, na jego służbowy numer. Od razu wyskoczyła mi informacja, że numery są niedostępne.
Czyli nawet nie było sygnału?
No to tak.
W noc zaginięcia Paweł był na imprezie pracowniczej. Zazwyczaj na tego typu spotkanie przychodził ze swoją narzeczoną, jednak tego dnia było to niemożliwe, ponieważ kobieta pracowała do późna. Rozpoczęli zabawę zaraz po skończonej zmianie, ale więcej na ten temat opowie nam Edyta, która była jedną z osób, która spędzała ten wieczór z Pawłem.
Więc tak, ogólnie to on był zaraz po, znaczy Paweł był w pracy wcześniej, w salonie i miał przyjść koło 20 i tak się zaczynała ta impreza. To było w hotelu Kubus, możesz sobie tam wygooglować, to jest nad Wisłą.
w Krakowie. Ta impreza, widziałam go na tej imprezie, rozmawiałam z nim, zachowywał się całkiem normalnie.
A jeżeli coś jeszcze o Pawle, to jaką był osobą?
Mhm.
Był może agresywny po alkoholu?
Znaczy, nie, nic takiego. Jak rozmawiałam z nim, to było przed północą, to tak siedziałam z nim i rozmawiałam, to całkiem spokojnie się zachowywał. On w ogóle jest tak raczej nieśmiały i też jeszcze wtedy nie widziałam, żeby był pijany czy coś takiego. Normalnie się zachowywał. I co, impreza się skończyła o 2:00. Trochę to zeszło, zanim się wszyscy zwinęli, no nie wiem, gdzieś 2:20, byliśmy pod hotelem. No i wpadł pomysł, żebyśmy poszli do tego klubu, Kokon się nazywa, Kokonu, bo to jest po drugiej stronie Wisły, to jest najbliżej znajdujący się klub od tego hotelu. Wtedy właśnie ja już stwierdziłam, że podziękuję i wróciłam na mieszkanie, a tam Paweł z kolegami właśnie poszli do klubu, gdzie z dalszych informacji wiem, że po prostu, że go nie wpuścili.
A dlaczego? To wydaje mi się trochę dziwne, że akurat tej jednej osoby do tego klubu nie wpuścili.
No właśnie też się zdziwiłam, ale z tego co mi mówi, że no, że był pijany, że no to już bramkarze zdecydowali.
Mhm.
No.
A czy jak ty się odłączałaś od tej grupy, to było widać, że Paweł rzeczywiście jest najbardziej pijany z tej całej ekipy?
Raczej nie. Raczej też byli inne osoby również pijane, no bo to jednak było impreza na 6 godzin,
To mniej więcej która to była godzina, jak się odłączyłaś od nich?
2:20, 2:30.
Druga. A te osoby się znały dobrze z Pawłem, czy to były jakieś takie osoby, z którymi się widział raz na jakiś czas?
No. Raz na jakiś czas, plus był kierownik z jego salonu, no to znali się bardzo dobrze.
Nie ma wątpliwości, że Paweł był pod wpływem alkoholu. Jednak czy był na tyle pijany, aby ochroniarze mogli zadecydować, aby nie wpuścić go do środka? Jakie były dokładne okoliczności całego zajścia? To na pewno postara się ustalić policja.
Mogą być różne powody, tak? No bo wiadomo, no był pod wpływem alkoholu, znaczy oni wszyscy tak naprawdę byli pod wpływem alkoholu, bo miał adidasy, tak, no cokolwiek, tak.
A to orientuję.
Tak, to jest taki bardziej zaściankowy klub jeszcze utrzymany z takich dawnych czasów, dawnych, dawnych, no ale jeszcze w takich powiedzmy klubach działa jakaś taka ostra selekcja, już nawet na rynku głównym w Krakowie taka selekcja nie działa tak naprawdę.
Rozumiem, a ile osób oni tam byli?
6 osób razem z Pawłem, tak? Czyli Paweł był tą szóstą osobą.
I wszyscy pozostali zostali tam wpuszczeni?
Zostali wpuszczeni, tak.
W ogóle no, chciałam też na wstępie zaznaczyć, że to nie mówimy o jakichś bardzo bliskich znajomych Pawła, tylko tak naprawdę to oni pracują w jednej firmie Orange i to była po prostu zbieranina ze wszystkich salonów tak naprawdę.
Aha. Aha, ale czyli oni nawet za bardzo się nie znali, tak?
Mhm. Nie, no to po prostu gdzieś tam z jakichś imprez poprzednich cokolwiek.
Ale nie byli to jacyś bliscy znajomi.
Nie, nie, to nie byli znajomi, z którymi on się, nie wiem, widywał codziennie, pracował z nimi na co dzień, nie, nie, nie.
Więc
Ja nie mam do nikogo pretensji, tak naprawdę, no, mogli gdzieś tam może trochę bardziej się uprzeć na tą taksówkę, ale no, wie pan, no, rozumiem to, że oni też byli pod wpływem i no, niekoniecznie zdrowo myśleli.
Paweł rozstał się ze swoimi znajomymi około godziny 3 w nocy. Jego telefon ostatni raz logował się około godziny 3:05. Mowa tu o aplikacji WhatsApp, z której korzystał zaginiony na swoim służbowym telefonie. Klub, spod którego rozpoczynał swoją nocną wędrówkę, znajduje się na ulicy Gazowej, zaraz przy skrzyżowaniu z ulicą Podgórską. Brzeg Wisły znajduje się dosłownie kilkanaście metrów dalej. Jest tam również bulwar Kurlandzki. Niemal dokładnie rok temu w Krakowie doszło do podobnego zaginięcia. Dziś wiemy już, że mężczyzna nie żyje. Jego zwłoki znaleziono w rzece kilka miesięcy później. On również wracał z imprezy samotnie do domu. Startował prawie z tego samego miejsca i szedł właśnie bulwarem Kurlandzkim. A jaką drogę mógł obrać zaginiony Paweł? Czy mamy pewność, że nie wsiadł do taksówki? Że zdecydował się na spacer? Paweł przyjechał do Krakowa na studia kilka lat wcześniej. Według narzeczonej znał tę okolice na tyle dobrze, że powinien bez problemu trafić do domu. Nawet jeżeli miałby z tym kłopot, to miał przy sobie przecież dwa telefony. Mógł skorzystać z nawigacji. Do pokonania miał mniej niż 2 kilometry. Na pieszo nie powinno zająć mu to dłużej niż pół godziny. Czy jeżeli bywały takie sytuacje, że w nocy czy wieczorem musiał wrócić do domu gdzieś z miasta, czy w takich sytuacjach brał taksówkę, zamawiał Ubera, czy wracał na pieszo?
Mhm. Wiem, że zazwyczaj wracał pieszo, bo my mieszkamy w takim, no tak naprawdę ścisłym centrum, tak, gdzie my praktycznie zawsze mamy blisko i no ja też zawsze, jak coś, to tak szczerze powiedziawszy, wracam na nogach tak najczęściej, jak gdzieś idę, tak.
Z tego co widziałem, to jest około 2-3 kilometrów z tego miejsca klubu do waszego miejsca zamieszkania.
Tak, dokładnie, to jest proszę pana 15 minut spacerem, dokładnie.
Jaka jest najbardziej prawdopodobna droga, którą mógł iść? Ma pan jakieś podejrzenie co do tego?
Wie pan co, takie najbardziej idąc na logikę, to powinno być albo przez kładkę, tak, kładka Bernatka, albo przez most ten taki żelazny, czyli to jest most Piłsudskiego.
Piłsudskiego?
Mhm.
A, czyli właściwie tak jak pokazuje tutaj mapa Google, to jest chyba najprostsza droga, więc najprawdopodobniej W takim kierunku.
Tak, tak, tak. Jest jeszcze ewentualnie tak naprawdę trzecia droga, że poszedł po prostu cały czas prosto i doszedł do mostu Grunwaldzkiego, który też mógł chciałby wtedy przejść na drugą stronę i też znajduje się już wtedy po naszej stronie osiedla.
Mhm.
Więc miał tak naprawdę trzy, ale najbardziej logiczne są te dwie, tak, kładka i ten most Piłsudskiego.
Zakładam, że wy już tą drogą szliście dzisiaj i wczoraj i szukaliście jakichś śladów, nic.
Tak, to ja to tak naprawdę już próbowaliśmy monitoringi, próbowaliśmy już wszystkie sposoby. Ja przede wszystkim, proszę pana, moją pierwszą rzeczą, którą ja zrobiłam w momencie, w którym zauważyłam, że nie ma Pawła, dzwoniłam w ogóle też na 112. Pani mnie pokierowała krok po kroku, co powinnam zrobić. Przede wszystkim w pierwszej kolejności udałam się do hotelu Kubus, tak, bo to mówię, ja jeszcze wtedy nie wiedziałam, że oni tam byli na Gazowej. Więc ja już idąc do tego Kubusa rozglądałam się na prawo i na lewo, czy gdzieś przypadkiem, nie wiem, nie leży, czy cokolwiek, tak, więc te drogi tak naprawdę przeze mnie, przez rodzinę Pawła, przez moją rodzinę, przez znajomych naszych wszystkich i tutaj ludzi, którzy po prostu bezinteresownie działają tak tutaj z dobroci serca, no były pokonywane, no myślę, że przynajmniej tysiące razy tak naprawdę.
A czy przed tym wieczorem, w którym doszło do zaginięcia, czy Paweł się może jakoś dziwnie zachowywał, miał jakieś problemy, które jego...
Mhm. Nie, absolutnie.
Paweł przed zaginięciem zachowywał się zupełnie normalnie. Znające go osoby nie zauważyły w jego zachowaniu nic niepokojącego, zarówno na samej imprezie, jak i na kilka dni przed zaginięciem. Wielkimi krokami zbliżał się dla niego ważny dzień. Możliwe, że jeden z najważniejszych dni w życiu. Ślub.
Żadnych, wie pan, żadnych, żeby coś się denerwował, żeby coś, nie wiem, coś wskazywało na to, tak. Wręcz przeciwnie, nawet jeszcze w piątek, pamiętam, że coś tam nawet jeszcze jakieś ustalaliśmy, bo w ogóle mieliśmy w niedzielę <clears throat> wysłać listę gości, no bo w tym momencie jesteśmy dosłownie prawie 4 miesiące przed ślubem i mieliśmy wysyłać panu po prostu listę gości już do zatwierdzenia, żeby nam drukował zaproszenia i to nawet był temat, który no, Paweł sam poruszał, tak, więc mówię, no żadnych jakichś tam dziwnych zachowań nie widziałam u niego.
W poszukiwania zaangażowało się wiele osób. Także osoby, które Pawła nie znają. Na Facebooku rozkręca się już specjalna grupa o nazwie Zaginął Paweł Siudak, Kraków. W momencie, gdy piszę te słowa, liczy ona już ponad 1000 członków. Jednak internautów z każdą godziną przybywa. Rodzina i bliscy próbują dotrzeć z informacją o zaginięciu do jak największej liczby osób.
Przede wszystkim myślę, że jak największe nagłośnienie tego wszystkiego, tak w mediach, Wszędzie, gdzie się da, tak, każdy może się przyłączyć do nas tutaj w Krakowie i oczywiście w innych miastach, rozwieszając plakaty, pokazując nawet, nie wiem, na komórce zdjęcia, tak, no, że ktoś akurat na przystanku stoi, ma kogoś koło siebie i podejść po prostu zapytać, tak, czy przypadkiem nie widział takiej osoby. No i przede wszystkim też myślę, że takie zaangażowanie ze strony internautów, no to no nie, no mówienie o tym po prostu jak najwięcej, tak, żeby czym więcej ludzi wiedziało o tym.
Sprawą zaczynają interesować się media. W najbliższą sobotę komunikat o zaginięciu Pawła pojawi się w programie Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Podczas rozmowy telefonicznej narzeczona opowie o szczegółach zaginięcia. Jeżeli sprawa nie wyjaśni się w najbliższych dniach, zakładam, że temat podejmą inne programy śledczo-interwencyjne. Niestety każdy dzień działa na niekorzyść. Analizując podobne przypadki, doskonale wiemy, że zazwyczaj tego typu zdarzenia nie kończą się szczęśliwie. Połączenie alkoholu, nocnej wędrówki i rzeki, która znajduje się w pobliżu, zazwyczaj zwiastuje ogromne niebezpieczeństwo. Może chociaż w przypadku tej sprawy finał okaże się szczęśliwy. Bliscy zaginionego wciąż w to wierzą.
My wiemy, że Paweł się znajdzie, tak? I że będzie szczęśliwy finał tego wszystkiego i chcemy tutaj po prostu, żeby jak najwięcej energii nam pozytywnej wszyscy wysyłali po prostu. Przede wszystkim tak mówię, no wszyscy czekamy na niego, tak? Rodzina zarówno Pawła, jak i moja, wszyscy nasi znajomi, przyjaciele. No po prostu czekamy, czekamy i my po prostu się nie poddajemy, brniemy do przodu i po prostu jak ktoś ma ochotę się do nas przyłączyć w poszukiwaniach, zapraszamy. Niech nawet nikt nie musi pytać. Są różne strony, na których można pobrać plakaty, rozwieszać. Można działać całkiem śmiało.